Uprzedzała, że będzie miała też, nie będzie nieograniczonego czasu dzisiejszego spotkania.
Dzisiaj mam szkolenie dotyczące interwencji.
E, tak, ale doceniamy, doceniamy obecność tutaj.
<laughs> Właśnie, interwencji poselskiej.
Naprawdę świetnie, że miałaś, znalazłaś czas na, na wizytę w Swarzędzu, w tych gości.
Mam nadzieję, że będzie to biuro, które po prostu będzie frontem do, do obywatela, bo e, wyrośliśmy przecież z ruchu obywatelskiego i, e, no i po prostu dla obywateli, e, przynajmniej ja, ja czuję, że idę dla tych ludzi przede wszystkim, którzy dali mi ogromny mandat zaufania, ale też czuję odpowiedzialność niesamowitą, bo, e, bo czuję odpowiedzialność względem każdego tego głosu kogoś, kto nie znając mnie, a w polityce jestem trzy lata, e, no i nie byłam nigdzie aktywnie, w związku z powyższym każdy, kto ten głos postawił, to ja czuję zobowiązanie i nie chciałam się na pewno przed moimi wyborcami zamykać. Ale no, szkoła jest zaniedbana, ale mam, mam nadzieję, że nie wszystko można, tak jak, tak jak w tych wyborach widzieliśmy, że nie wszystko można policzyć i zaplanować, tak myślę, że młode pokolenie się trochę tak wymsknęło rzeczywistości, rzeczywistości Prawa i Sprawiedliwości, bo to oni w dużej mierze zagłosowali, to zagłosowali bardzo świadomie. Także wyrosło nam, pomimo tego przeładowania w szkole i pomimo może z naszej perspektywy narzędzi, które oni nadużywają, a mianowicie internetu i, i sztucznej inteligencji i wszystkiego, jednak świad- świadome pokolenie nam wyrosło, więc, więc to napawa moim zdaniem nadzieją, bo to tego żeśmy, my żeśmy z taką frekwencją nikt nie kalkulował, nie? To, to żadne sondaże nie pokazywały. A jednak, a jednak coś takiego się zadziało, więc wydaje mi się, że warto mieć nadzieję i warto po prostu pracować tak, aby w miarę możliwości poszerzać przestrzenie dla kolejnych pokoleń, bo ja, ja przynajmniej do polityki e, przyszłam już właśnie w bardzo e, e, późnym czasie, bo całe życie pracowałam jako przedsiębiorca i, i wychowywałam moje córki, co też mi się udało, wydaje mi się, zrobić poprawnie i dopiero po tych zajęciach innych za, za, zabrałam się, się właśnie za politykę, żeby po prostu moim dzieciom, moim wnukom, mam, mam nadzieję kolejnym pokoleniom, ten świat troszeczkę lepszy, a nie troszeczkę gorszy zostawić. Także y, ja z mojej strony będę starała się o tym zawsze pamiętać. Mam nadzieję, że jest przynajmniej w naszym ugrupowaniu, a wprowadziliśmy trzydziestu trzech posłów, jedenastu, jedenastu senatorów, jest dużo osób właśnie tak ideowo nastawionych i tak sfokusowanych na, na dobro wspólne po prostu. A co z tego wyjdzie, no to Państwo po, po owocach nas poznacie.
Trochę pytań, trochę odpowiem, a może, może Ewo do, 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 dopowiesz.
Dialog zrobimy. Dialog.
No bo e, nie oszukujmy się, uda, e, Polska dwa tysiące pięćdziesiąt długo istniała, w tak, musiała mocno balansować między tymi, powiedzmy, dwoma siłami z dwóch stron, tak?
Może ktoś nam jeszcze pomoże?
PiS-em i Platformą, partiami, które od osiemnastu lat na zmianę Polską rządziły i e, była po, po, poddawana e, mocnej presji bycia na jednej liście wyborczej. E, próbowano nam, ja się trochę czasami na to irytowałem, a czasami się z tego śmiałem, że mm, tutaj e, PiS nas próbuje ustawiać w roli jakichś pomocników Tuska, niektórzy fani Platformy z nas robią jakąś piątą kolumnę Kościoła katolickiego i PiSu.
Przystawką Rydzyka.
Ja mówię sobie, no, czasami się mówi tak, no jeśli e, mówią tobie tak z dwóch stron, czyli jesteśmy we właściwym miejscu, prawda?
O tak, we właściwym miejscu, tak.
E, no teraz doszło do rządów, rządy, wszystko na to wskazuje, oby będą te koalicyjne. Jak, jak, jak oceniasz, jaka tutaj będzie rola właśnie Polski dwa tysiące pięćdziesiąt w otoczeniu właśnie dużej Platformy, w otoczeniu P S L-u, który jest takim troszkę koalicjantem, a, ale jednak jest inną partią, czy też Lewicy, która też by, może chcieć się wyróżnić, bo o tym się mówi, że no najmniejsza, ale będzie chciała się też wyróżnić i, i, i już widzimy, nie oszukujmy się, pewne próby tutaj pokazywania swojej odrębności. Jaka tu będzie rola Polski dwa tysiące pięćdziesiąt? Czy taki, to taki bardziej taka stabilizująca w duchu tej pojednanej różnorodności, czy, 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 czy jak by to wyglądało?
Tak, tak, pojednana różnorodność. Ja myślę, że bądź co bądź te słowa są, na które pani się powołała, to, to w sumie
No to słowa Szymona.
papieża Franciszka. On to od papieża zaciągnął.
No to ja od niego.
I wszyscy spin doktorzy mu mówili, że to jest strasznie długie zdanie i na pewno się nie przyjmie. Jak się okazuje, przyjęło się bardzo z sukcesem, bo myślę, że to jest po prostu jego szczere zdanie i szczera taka metoda e, e, próby połączenia tego, co, co, co na pierwszy rzut oka jest bardzo trudne do połączenia. Wiadomo jest, że my jako młode ugrupowanie, e, takie żółtodzioby troszkę polityczne, e, możemy z jednej strony wnieść zupełnie inne, nowe spojrzenie, bo my przychodzimy z różnych przestrzeni, nie jesteśmy w zasadzie, w zasadzie mało z nas było ludźmi, którzy w politykę aktywną było zaangażowanych, paru tych posłów, którzy, którzy do nas przyszli, trochę samorządowców, ale w większości to były osoby po prostu z różnych przestrzeni. Mamy przedsiębiorców, my mamy nauczycieli, my mamy społeczników w dużej mierze, bo Szymon poruszył w, w kampanii prezydenckiej pokłady takich działań społecznych, takich odpowiedzialności obywatelskiej i bardzo dobrze, więc u nas naprawdę jest to towarzystwo różnorodne i to próbuje nam się wmówić i próbowało długi czas, tak samo jak i samemu Szymonowi, że no my jesteśmy spoza polityki, to się nie znamy.
I tak jak Szymon musiał się cały czas z tym mierzyć, tak my też ciągle słyszymy, że no my to nie wiemy, jak się politykę robi, nie? No ale do czego ta wiedza tych polityków doprowadziła nasz kraj, to widzimy, więc jeśli to jest ta droga tych wiedzących, to może by trochę należało się zastanowić, czy aby to jest ta wiedza, którą, w której chcemy partycypować.
Wziąć nie wiedząc.
I um, myślę, że będziemy trochę takim spoiwem, tudzież przez tą naszą zewnętrzność, trochę takim wyrzutem, wyrzutem sumienia, że można też inaczej, że niekoniecznie to, co zostało nam zaoferowane poprzez, poprzez już ludzi, którzy, no niektórzy całe życie są powiedzmy w polityce, bo niektórzy z tych panów, którzy, którzy na Wiejskiej siedzą, no to no przecież pan Kaczyński jednego dnia na wolnym rynku nie przepracował. Po prostu to jest zawodowy poseł i, i wielu jest takich panów, prawda? I ja nie wcale nie mówię, że oni się na niczym nie znają. Nieprawda. Oni mają swoją perspektywę widzenia pewnej rzeczy, a ja mam swoją, a jeszcze ktoś inny ma też swoją. W momencie, kiedy może pogadamy na ten temat, to może znajdziemy jeszcze zupełnie inno, inne rozwiązanie danego problemu, jak tylko to, które nam się jawi, patrząc z tych trzech, czterech czy pięciu punktów widzenia. Niestety nasz Sejm przestał z sobą debatować. Niestety w naszym Sejmie e, wszyscy, po, u, opozycja zatkała sobie uszy na to, co mówi PiS. PiS kompletnie się, się zamknął na argumenty opozycji i po prostu tam nie ma debaty. A tak jak my sobie dzisiaj siedzimy i wymieniamy się pewnymi naszymi spostrzeżeniami, jest to bogacące moim zdaniem dla każdej ze stron, bo każdy z nas może coś nowego wnieść. Tak samo po prostu w Sejmie powinno tak być. Szymon o tym ciągle mówi, będzie tego pilnował. Ja mam wielką nadzieję, że będzie marszałkiem, nie jakimś tam rotacyjnym, bo to e, nie rozumiem tej rotacji, ale nie, nie.
No nie, nie było nigdy takiej praktyki w Gardnerie, ja nie pamiętam, żeby marszałek był rotacyjny.
Nie było, ale w praktyce i tak w ciągu kadencji się było kilkukrotnie zdarzało. Na Łukasza też patrzę, że, że były zmiany na stanowisku marszałka i zapisu, prawda, był Kuchciński zastąpiony przez
Tak, ale te zmiany zawsze wynikały z różnych powodów.
potrzeb.
A to ktoś zostawał premierem, a to jakaś inna zmiana w rządzie, a ktoś
Zewnętrzny. O właśnie. A nie że z góry się mówi.
A model rotacyjny na przykład funkcjonuje na forum Unii Europejskiej, tak?
przychodził, odchodził, ale generalnie
Zmiany przewidywane.
Tam co Buzek był tylko pół kadencji.
tak,
No właśnie.
Ale to była inna koncepcja, bo to...
ale to jest przede, przede wszystkim tam kadencja pięć lat trwa, to też jest trochę inaczej. Dwa i pół roku to już jest więcej niż dwa lata, to pierwsza rzecz.
Tak.
A po drugie generalnie y, marszałkowie czy, czy przewodniczący Parlamentu Europejskiego są z tej samej frakcji koalicyjnej, y, y, która, której dany, w danej kadencji jakby Parlament Europejski jest dany.
Tak.
W związku z tym Ja się zgadzam. Marszałek powinien być generalnie na całą kadencję, jeżeli nic się takiego nie zdarzy, żeby było inaczej.
Przy okazji którejś z dyskusji takich twitterowych, ja pozwoliłem sobie przypomnieć to, co pamiętam jeszcze ze studiów, że słowo parlament pochodzi od francuskiego parler, tak? Czyli rozmawiać. No to w ostatnich latach tam już nikt ze sobą nie rozmawia.
Obrzucają się.
Ja miałem też przyjemność być na tym, te, tych naszych takich wizytach w Sejmie organizowanych przez naszą partię, co notabene bardzo fajnie mnie było po, po, no, no właśnie, przyjemność.
Przyjemność
Ja w pewnym momencie zagadałem do redaktora, taki był Wroński z Wyborczej, jeden z tych bardziej znanych redaktorów sejmowych, mówię, panie redaktorze, mówię, patrzę na to, jak, jak to ten Sejm, jaka to była debata, gdzie Czarnka atakowano o Willę Plus. No to więc wiadomo było, że od rana tam emocje buzowały i <clears throat> oczywiście opozycja zaczęła tam z wysokiego C, on tam wchodził w zwarcie i, i była akurat na tej, <clears throat> my byliśmy na tej galerii sejmowej i tam wchodzą też <clears throat> wycieczki, przepraszam, szkolne. No i jacyś licealiści tam przechodzą, na to patrzą i mi było tak po prostu po ludzku wstyd, że oni patrzą, przyszli do tej tutaj mekki polskiego parlamentaryzmu, demokracji, a widzą po prostu jakąś kratkę, nazwijmy rzecz po imieniu. Co to miało? Tam nie było żadnego parlera, tak? To, to było po prostu się mówię. Więc jest wielka odpowiedzialność, żeby przywrócić Sejmowi rolę y, miejsca debaty, dyskusji.
miejsca debaty.
E, tak troszkę może stawiając się tutaj w roli, w roli jakiegoś reprezentanta też osób, które tutaj mieszkają w Swarzędzu, Kostrzynie, tak jak, jak pan Jerzy, powiem tak trochę znowu przewrotnie, że parlamentarzysta to ma w swojej dyspozycji pewne takie bardzo konkretne narzędzia. Interpelacje, zapytania i tak dalej. Rozumiem, że na panią poseł można będzie liczyć pod tym względem.
Tak, oczywiście. Tak, oczywiście, chociaż e, wiemy dobrze, że e, te narzędzia się bardzo intensywnie e, używa w momencie, kiedy jest się opozycją. E, natomiast jeśli jest się w rządzie, no to, e, no to raczej należałoby jakoś współpracować.
Pozwala się.
Ja bardzo szanuję to, że, że e, żyjemy w wolnym kraju. Mam e, w doświadczeniu właściwie każdej z rodzin są historie wojenne, ofiary i, i w ogóle ten patriotyzm, który się bardzo mocno z krwią i z cierpieniem kojarzy. A uważam, że, że patriotyzm to jest również coś innego. To jest otwarcie się na, na to, że, że być może patriotycznym jest dzisiaj płacenie uczciwych podatków.
Albo uczestnictwo właśnie w życiu publicznym, albo myślenie właśnie o Polsce jako o wspólnym domu, to jest też patriotyzm. Więc ja bym troszkę chciała tą i, i mam nadzieję, że będę miała na to wpływ, żeby, żeby edukację potraktować trochę z innego paradygmatu, na nią spojrzeć i dzieci naprawdę uczyć zachowań takich obywatelskich, bo my mamy bardzo dużo, bardzo przeładowany program, który, wiecie dobrze Państwo, często gęsto dzieci muszą po osiem dziewięć godzin siedzieć w szkole, a potem jeszcze muszą korepetycje zrobić i jeszcze zajęcia dodatkowe. Sama jestem matką dwóch dorosłych już studiujących dziewczyn, więc wiem, ile to godzin było i człowiek do pracy idzie na osiem godzin, a od dziecka się wymaga więcej godzin i z jednej strony przeładowany ten cały program, ale przeładowany treściami takimi nieodpowiadającymi tym wyzwaniom dzisiejszym, bo e,
Ja tak się to czasami śmieję, że PiS tak szczuje na Niemców, ale za to uwielbia pruski model szkoły.
tak, <laughs> to, to prawda.
On się idealnie tutaj sprawdza. Tutaj ex cathedra, tak? Ktoś mówi, ktoś mówi zakuć. Myślenie w przekonaniu PiSu nie jest w cenie, kreatywność nie jest w cenie. To trzeba zmienić, myślę.
Chociaż sprawiedliwość. Po prostu sprawiedliwość. Jeśli przekraczamy prędkość, jedziemy za szybko, e, ryzykujemy tym, że po prostu otrzymamy taką, a nie inną karę, po prostu sprawiedliwą. Jakoś, jakoś w tym momencie, kiedy nas policjant zatrzymuje, no mi się na szczęście to trafia rzadko, ale nigdy nie miałam poczucia, że jestem nieuczciwie potraktowana. Po prostu jak mi się zdarzyło jechać trochę za szybko, to dostałam sprawiedliwą karę. I uważam, że nie powinniśmy nawet myśleć o tym, że, że należy, należy właśnie srogo kogoś potraktować. Myślę, że powinno iść to dwutorowo. Z jednej strony pokazywać, że pewne naruszenia prawa zaistniały i wszyscy jesteśmy równi względem prawa i te w sumie rozliczenie musi zaistnieć, bo jeśli teraz tego rozliczenia nie zrobimy, to znaczy się, że nasze instytucje nie funkcjonują, a my siebie nie szanujemy. Bo myślę, że Państwo też pamiętacie, jak po osiemdziesiątym dziewiątym roku to też później przychodziły takie często
No, pokutu...
pytania, bądź też, bądź też takie niezrozumienie, czy, czy wyrzut, dlaczego nie rozliczyliśmy tamtej ekipy.
No i pokutuje takie w społeczeństwie naszym takie rozumienie, że klasa polityczna to jest jakaś taka oderwana od tak zwanych zwykłych ludzi, że oni w cudzysłowie to się tam u władzy zmieniają, jedni przychodzą, ale wszyscy są bezkarni, bo panuje jakby takie niepisane przyzwolenie, że no dobra, to my nie będziemy rozliczać was, to potem jak wy przyjdziecie, to nie rozliczycie nas.
I wszyscy są bezkarni.
Prawda? To jest takie trochę psujące państwo, prawda?
Psujące kompletnie tkankę, bo wtedy właśnie pytanie, czy coś takiego jak Jak te najważniejsze wartości w postaci prawdy, kłamstwa, sprawiedliwości, niesprawiedliwości, czy to w ogóle funkcjonuje? Ja mam wrażenie, że obok tej naprawdę sprawiedliwości, która powinna zapanować, powinna również zapanować taka edukacja poprzez informację. Bo ja absolutnie nie chciałabym żadnemu z wyborców Prawa i Sprawiedliwości pokazać, że, że oni coś złego zrobili. Nie, oni może po prostu dokonali tylko i wyłącznie złego wyboru, komu zaufać, tak? I potem jak już raz tą decyzję emocjonalnie podjęli, że ufali jednej stacji czy, czy jednej rozgłośni, to po prostu byli poddawani, jakby nie było, takim manipulacji. I dlatego, broń Boże, te osoby nie powinny się czuć gorzej czy jakoś mniej znaczące w naszym społeczeństwie, bo jeśli, jeśli my jako opozycja na dzień dzisiejszy, jeszcze opozycja, prowadzimy takie poczucie, że oni będą czuli się przegrani, czy jakoś niedowartościowani, czy ich światopogląd będzie traktowany jako gorszy, to będzie moim zdaniem nasz błąd. Uważam, że, e, uważam, że ci z rządzących, którzy przekraczali prawo, powinni swoją karę uzyskać. Natomiast uważam też, że w tej przestrzeni informacyjnej, medialnej powinno się bardzo dużo zadziać, tak żeby każdy z nas miał świadomość tego, w jakim kierunku idą zmiany, co należy zmienić, w jakiej, dlaczego to też należy zmienić, a może nie, nie, nie szukania wendety, bo to byłoby najgorsze. Uważam, że to, co się w tych, w, przez te osiem lat z, z, naprawdę zadziało najgorszego w naszym społeczeństwie, to to, żeśmy się tak wewnętrznie podzielili. Bo pewne błędy takie strukturalne na poziomie instytucji być może szybciej będzie ułożyć, zmienić, naprawić, niż to, co się w naszych głowach zadziało i to, że, że trudno przy jednym stole czasami, jak się wejdzie na tematy polityczne, to o, jeszcze o jakąś merytoryczną rozmowę czy empatyczną rozmowę.
No tutaj ten, ten dialog, o którym pani profesor mówi, jest o tyle ważny, że nie oszukujmy się, PiS będzie, tak jak w, w D N A wilka jest polowanie, tak niestety w D N A PiSu jest manipulowanie i, i różne, różne próby dzielenia. Oni, no niestety tak, tak, taki jest ich modus operandi.
Będą zastawiane pułapki na opozycję. One już są zastawiane, prawda?
Tak, dowiedzieliśmy się przecież o możliwości podsłuchu. Ja też przerażona na kilka dni zastanawiam się, do kogo dzwoniłam, czy ja w ogóle z kimś rozmawiałam, jak już to z kim. Tak.
I o czym?
I o czym, <laughs> tak.
Będą, jest, są próby zabetonowania różnych instytucji, bo kadencje niektórych instytucji wykraczają poza kadencję Sejmu, Trybunał Konstytucyjny, N B P i kilka innych. Plus będzie, i widzimy już teraz, są próby odebrania opozycji tej radości z wygranej. Są wyolbrzymiane próby pokazywania, a zobaczcie, jak tutaj się nie dogadują, albo wręcz już słyszałem określenie, już się żrą, tak?
Tak. Polska mm, samorządna to też był taki argument, który ciągle jednak powtarzamy sobie i uważamy, że ta centralizacja państwa, która nastąpiła przez ostatnich osiem lat, mm, powoduje bądź co bądź niezdrową atmosferę właściwie wszędzie, bo patrząc, patrząc od tych lokalnych naszych wyzwań i problemów, to wiemy dobrze, że chociażby oświata powinna być z subwencji finansowana. Nie wiem, nie pamiętam, jak to wygląda tutaj w Państwa gminie, ale ogólnie rzecz biorąc w gminach wokół Poznania to rzadko która, która gmina w pięćdziesięciu procentach dostaje subwencję na prowadzenie oświaty. W związku z powyższym gminy muszą się posiłkować pieniędzmi, które gdzie indziej zarobią. W związku z powyższym nie zostaje później z tego wspólnego worka finansowego na usługi, które tak de facto powinny być na państwa usługi. Dlatego, że to oświata powinna być subwencjonowana w całości, a z tych dochodów, które gmina czerpie, no bo gmina też czerpie, czy ze sprzedaży działek, czy z podatku takiego, czy innego, jest parę tych podatków, gdzie gmina po prostu ma swoje, swoje przychody, no to te pieniądze w zasadzie powinny tutaj lokalnie się znaleźć i być implementowane w te przestrzenie, które, które dla państwa są priorytetowe. No niestety, nasz rząd przez ostatnich osiem lat przyzwyczaił nas do tego, że, że podejmują raczej decyzje takie, które służą centralizacji i tej formule rządzenia z Warszawy w dół i trochę niewsłuchiwania się. Przynajmniej my jako opozycja żeśmy stali zawsze na stanowisku, że, że nie wsłuchują się w potrzeby tych ludzi, którzy po prostu są obywatelami tego kraju, mają takie same i równe prawa, niezależnie od tego, czy się urodzą tutaj z naszego podwórka, podam przykład w Tarnowie Podgórnym, czy na przykład w, Lubio, w Luboniu, bo może Państwa to nie interesuje, ale tutaj jest Ogromna różnica, czy ktoś się urodził tutaj, czy tam. Dlaczego? Dlatego, że w gminie Tarnowo Podgórne mamy bardzo dużo przemysłu, w związku z tym mamy podatki, a niestety już gmina Luboń jest gminą uboższą. Czy właśnie tutaj patrząc w kierunku, w kierunku na południe, gmina Kórnik jest też gminą, która po prostu ma bardzo dużo terenów właśnie przy tej szybkiej trasie. Mogą je oczywiście dzierżawić, mogą je sprzedawać i dzięki, dzięki temu każda gmina ma po prostu fajniejszy budżet, z czego mogą de facto na końcu korzystać obywatele. Więc ta Polska taka samorządna, gdzie się w zasadzie od, odwraca tą piramidę myślenia o kraju, to jest ta, to, co nam przyświecało przez całą kampanię i Szymonowi od początku swego zaistnienia w polityce, czyli nie centralizacja, a decentralizacja. Uważamy, że każdy na swoim własnym poletku będzie mógł świetnie ocenić, czy dany wójt, dany burmistrz, czy ktoś to, tą, to dobro wspólne zarządza tak, jak my, obywatele tutaj mieszkający, to postrzegamy. Natomiast jeśli ktoś jest nominowany z Warszawy i przychodzą decyzje warszawskie, to my tak de facto nie mamy większego wpływu na całą tą rzeczywistość, jak właśnie co cztery lata pójść do urn i wykonać ten swój obowiązek albo przyjemność, który żeśmy wykonali w sposób zadziwiająco fantastyczny, bo jak wiemy, wszyscy, nawet opozycja demokratyczna się zdziwiła, że aż tylu ludzi poszło do wyborów.